Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Tak Jezus mówi o prawie Starego Testamentu. I to właśnie wyróżnia Jezusa spośród wszystkich innych rewolucjonistów. Każdy inny rewolucjonista przychodzi po to, by dotychczasowy porządek i dotychczasowe prawo zdeptać i ustanowić własne, jak mu się wydaje, słuszniejsze, a na pewno dla tego rewolucjonisty korzystniejsze. Tymczasem Jezus nie jest rewolucjonistą, który depcze prawo. Jezus jest tym, który najgłębiej pragnie prawo swojego Ojca, prawo Starego Testamentu wypełnić. I dlatego bardzo bym uważał z takim sformułowaniem Jezus wielki rewolucjonista. Jezus to ten, który przeciwnie do wszystkich rewolucjonistów próbuje wszystko przywrócić do pierwotnego stanu, który zapragnął, by wszystko było tak, jak jego Ojciec zapragnął. Do zobaczenia jutro.